No cześć. Znowu jesteśmy w Górach Świętokrzyskich. E, tym, ra- tym razem robimy troszkę inną trasę. Jesteśmy w miejscowości Nowa Słupia. Tutaj zaczynamy. Pokażemy Wam wszystko.
W ogóle jest knajpa.
Tak, budka jest czynna i dzisiaj będzie trzeba tu zapłacić. Nie trzeba tym kodem durnowatym płacić.
No to dobrze.
No przecież ten na, na ten, na telefonie to nie działa w ogóle. Okej, dobra. Czyli co? My mamy iść w tamtą stronę, na Łysą Górę.
No.
Bo tam, co tam jest? Tutaj też jest Łysa Góra. Tylko
Teraz pytanie, czy niebieskim, czy czerwonym.
nie wiem, którym, którym szlakiem chcemy iść. Idziemy. Idziemy pod górę, idziemy teraz niebieskim szlakiem na Łysą Górę. Potem skręcimy w czerwony szlak. Zejdziemy. A z tej Łysej Góry pójdziemy do jakiejś miejscowości, która się nazywa Trzcianka? Albo coś takiego. Nie wiem. E, I tam wrócimy z powrotem tutaj do tej Nowej Słupi. E, ale chyba drogami asfaltowymi już. Nie żadnymi szlakami górskimi. Także taki jest plan. To jest troszkę ponad dziesięć kilometrów. E, I mamy nadzieję, że to zrobimy. <laughs> Ale nie wiem. Nie no, chyba zrobimy bez przesady. Te Góry Świętokrzyskie nie są aż takie wymagające. Więc chyba to zrobimy. W jednej ręce mam kamerę, w drugiej mam kijek. I idę. <laughs>
Ja też mam kijek, bo mi żona kupiła.
Nie no, musimy kupić jeszcze dwa. <laughs>
Ale wtedy nie będzie czym trzymać kamery.
Oj, no to...
No i zawał. Trzy minuty idziemy do góry i już człowiek
Już mamy dość.
już może zawracać.
Na pewno jest dużo łatwiej niż ostatnio, jak tu byliśmy, e, bo nie ma lodu, nie ma śniegu i nie ma, nie ma błota i nie ma wody płynącej po szlaku.
Nie ma błota.
Tylko szlak jest po prostu suchy. Natomiast jest jakby ten sam efekt, co z tej drugiej strony, tam jak się wchodzi na Łysicę, czyli są kamienie wszędzie. No i te szlaki widać, że są często uczęszczane. No ten szlak jest krótki, teoretycznie czterdzieści pięć minut, więc tak naprawdę no to ludzie tutaj przychodzą po prostu na spacer. Tak, a my się oczywiście męczymy jak zwykle. Ale chyba to normalne u nas. Po prostu tak już będzie. Uuu, schody, nie!
Pokaż to na kamerze.
Tam są schody, dlaczego? Dobra, przestańmy. Ja się muszę psychicznie przygotować na to, że są schody.
Ja sobie podciągnę spodnie.
Dobra, przygotowujemy się psychicznie, że musimy wejść po schodach.
Tam jest mój najgorszy wróg.
Dlaczego?
Schody.
No przecież wiem.
To jest cytat z filmu
Z jakiego filmu?
Kung Fu Panda.
<laughs> Tak.
No, mój odwieczny wróg.
Nie. To jest mój...
Schody.
Nie pamiętam. Powiem szczerze, że widoczek na to jest zacny, zacny. Rzeczywiście. O, można tu wjechać samochodem mi się. My się tu wdrapujemy. <laughs> A tu można wjechać. Wow! Super ten widok. Naprawdę. Bardzo fajny. Tu jest w ogóle wejście. Widzisz?
Taka kawiarenka, klasztor, informacja, kaplica.
Kaplica. Tu jest jeszcze wieża. Zobacz. Ja nie sprawdziłam w ogóle, co tu jest.
No to idziemy na górę. Tylko tam jest nasz odwieczny wróg. Schody. Schody jak na zjeżdżalni w akwaparku.
Ja! Więcej schodów. <laughs> Żeby... Tu są schody w dół. Wow! Czadersko! Zobacz, jak fajnie.
O mordo, to jeszcze stromsze. Tu już drabina prawie. Nagrywam twoją minę. <laughs> Żeby nie było dlaczego. Tu jest o tak lekko w dół.
O Boże.
O.
Ja jestem przerażona. O, też spokojnie, nie wiem, jak zejdziemy.
Proszę.
Gorzej będzie schodzić.
Myślę, że będzie łatwiej.
Yy, no więc jesteśmy na wieży. Widok z wieży wygląda tak. Naprawdę bajecznie. Ale wejście tutaj jest przerażające. To jest po prostu przerażające. Wow. No po prostu mega.
Tam gdzieś są Kielce.
Ale wiatr, nie? Strasznie wieje.
Nie gdzie.
<laughs> Wow! Olu, patrz, a tu jest ta, tu jest ten, ten. Wow! Super! No więc tak, wejście na tą wieżę kosztuje piątaka, ale warto. Warto tu wejść. Co, co powiesz o wieży?
Zaje, fajna.
Bardzo fajna, ale schody są... Ja muszę teraz chwilę posiedzieć.
Musimy ochłonąć po schodach.
Musimy, bo te schody to jest masakra jakaś, no.
Widoczek jest fajny, ale jak ktoś ma lęk wysokości, to sorry.
No, to współczuję.
Jest to przeżycie.
Współczuję. Te schody to jest masakra jakaś. Wow. Wysokie to. <laughs> Dobra, na dole zapłaciliśmy za wejście osiem złotych do Parku Narodowego. To jest bilet normalny za osobę. Eee, I teraz jeszcze za wejście na platformę widokową zapłaciliśmy sześć złotych za osobę, tak?
Mhm.
Jak się wchodzi do parku, to można e, płacić kartą. Natomiast tam w tym klasztorze nie można było płacić kartą. Tam trzeba było e, e, mieć gotówkę po prostu. Na szczęście my mieliśmy, ale pani przy kryptach nie miała nam wydać, więc krypt nie zobaczyliśmy. A potem już nie chcieliśmy tam iść, bo było za dużo ludzi. Idziemy, idziemy po schodach znowu jakiś. W tą stronę jest z górki, gorzej będzie w drugą. Idzie pod górkę. Nie, no fajnie, nie? A to są takie kamienie. Okej, opuszczamy już ten klasztor czy sanktuarium. To chyba jest sanktuarium Świętego Krzyża? Coś takiego. No i ten klasztor fajnie, że tu jest na górze, bo tu rzeczywiście można odpocząć. Tam jest toaleta, taka normalna, a nie toj-toj. Całkiem fajnie. Kosztuje dwa złote, więc tak naprawdę to można skorzystać. No i tak jak mówię, można odpocząć, e, można coś zobaczyć, można wejść na tą wieżę widokową, to jest super. E, także bardzo fajnie. A my teraz e, zeszliśmy na czerwony szlak, którym będziemy, e, którym będziemy wracać. On wygląda tak. Gdzieś tam w dół <laughs> będziemy szli. Tak nam się przynajmniej wydaje. Idziemy tam do znaku. Tam jest znak i przeczytamy właśnie, jak dojść z powrotem. Znaczy na pewno nie chcemy wracać tą samą drogą. Tu jest Święty Krzyż, w którym byliśmy. Tak, nowa, Nowa Słupia, no ale to jest trzydzieści minut, nie będziemy tutaj szli.
Trzcianki jest czterdzieści.
Łysa Góra, tam już byliśmy w zasadzie. Znaczy nie weszliśmy na sam... <laughs> Znaczy nie, nie wiem, gdzie ten szczyt tam był, ale to nie ma znaczenia. Tak, i my idziemy do Trzcianki. Idziemy czerwonym szlakiem, jednym słowem. Uuu, tu jest stromo. <laughs> Dobrze, że mam kijaszka. No i super, tu jest dużo mniej ludzi na tym szlaku, jakie to piękne. Mam nadzieję, że tak będzie, że będzie bardzo mało ludzi, że ludzie raczej będą wracać do tej Nowej Słupi. A my sobie tutaj wrócimy przez ten las. Taki bardziej dziki jest ten szlak.
No ale o to chodzi, właśnie takie są fajniejsze, bo tamten to jak po parku człowiek szedł.
Mhm. Tak, tam to się jak chodzi po parku. Tutaj jest trochę tak bardziej...
Ostrożnie.
<laughs> No, ładnie. Dobrze, mam kijaszka. Kijaszek mnie uratował. Naprawdę trzeba uważać. <laughs> Można sobie coś zrobić. Bardzo ładny stawik tu jest. Uuu, jakiś ptaszek tu przyleciał, a ja go wystraszyłam.
Tam jest stawik. Żona na tle stawiku.
Jakiś stawik. Strzałka, strzałka, że trzeba iść tutaj. Widzisz?
No to dobrze, bo na niektórych szlakach szlak nie jest rozrysowany, w którą stronę trzeba iść.
No. I nie wiadomo gdzie iść. A tu jest strzałka, że szlak jest tu. Nieźle.
Bo nie wiem, czy pamiętacie filmik z Łomnicy Tatrzańskiej, jak poszliśmy nie, nie tym szlakiem, to znaczy poszliśmy nie szlakiem.
No my tam poszliśmy stokiem narciarskim wtedy. Po prostu. Także tutaj jest szlak rozrysowany, to jest lepiej. Szlak zamienił się w taki kompletnie płaski, taką kompletnie płaską ścieżkę przez las. Ale szlak jest bardzo przyjemny. Jest a, mało ludzi. Naprawdę minęliśmy mało ludzi przez ten czas. Także jest bardzo fajnie, słyszymy już ulicę. Gdzieś tam chyba widać koniec tego malowniczego szlaku. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Jak dojdziemy do końca, to będziemy decydować, gdzie idziemy dalej. Zobaczymy. Ale tu się idzie, przez ten las się idzie naprawdę. Wow! Co to było? No teraz to się boję.
Tu poligonu nie ma.
Ja nie wiem. Karetka. Przed chwilą słyszałam, jak wyło, że pożar chyba jest. A teraz jeszcze jakiś wybuch.
No może się coś zderzyło.
Ja nie wiem, co to było, ale no jestem przerażona tym dźwiękiem. Mrowisko. Ja cię, mrowisko, uciekajmy stąd. Uciekajmy, bo one atakują.
Nie, nie atakują. Chociaż może trochę.
No, atakują, uciekamy. Ło, mrowisko na trasie sobie zrobiły, ty. Rozumiesz?
Ale jakie? <laughs> To wyglądało jak z tego.
Jakie wielkie.
Jak z Indiana Jones.
Matko. No, no.
Jeszcze po mnie łażą.
Łażą. Mogą pogryźć, bo to są duże mrówki. Trzeba uciekać. Wybuchy, mrowiska, idziemy stąd.
No to się wszystko rusza.
No daj spokój, aż było słychać. Było słychać, jak to się rusza, było słychać te mrówki. Wychodzimy z Parku Narodowego. Do zobaczenia.
Nie decydujemy się na powrót do samochodu drogą, tylko pójdziemy przez las. Ryzykujemy, bo ja nie wiem, gdzie ta droga <laughs> prowadzi. Google Maps, Maps pokazuje, że się tam gdzieś kończy. Natomiast no, jesteśmy piechotą, to najwyżej przez ten las jakoś tam przejdziemy. Taką mam nadzieję. I jakoś się gdzieś tam odnajdziemy, więc żeby nie iść drogą, która słychać, że jest ruchliwa, idziemy przez las, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Skończyła nam się droga, idziemy lasem. Skończyła się tak, jak Google przewidziało. A my pójdziemy dalej lasem. <laughs> I tyle. Będziemy najwyżej przechodzić przez jakieś chaszcze. Trudno.
Czarny szlak.
Eee, nie wiem, co to jest. Nie wiem, misiu, co to oznacza, ale to wygląda jakbyśmy nie, jak, nie wiem, czy, nie wiem, czy powinniśmy tu być. I jest oznaczenie szlaku, więc to wydaje...
Czarny historyczny, przyrodnicza ścieżka edukacyjna jest tak oznaczona.
A, przyrodnicza ścieżka edukacyjna.
Widzisz?
O, pokaż. No rzeczywiście.
To mamy znaczek, wiemy, że to tędy.
Przyrodnicza... Czyli idziemy, czyli jest dobrze, ale widoczek bardzo ładny. Bardzo mi się podoba. Czyli co, idziemy tutaj dalej, bo tam jest strzałeczka, że to wiedzie tutaj dalej. No to proszę idź. Tu jest jakaś <laughs> cywilizacja. Teraz będziemy musieli iść wsią. No, no życie. Ścieżka edukacyjna nam się skończyła. <laughs> Zostało nam pięćset metrów do końca. Nie mamy już siły. Ledwo idziemy. Ale, ale idziemy. Trochę zrobiliśmy tej trasy, ale było warto. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i do zostawienia łapki w górę pod filmem. Widzimy się następnym razem.